Który będzie właśnie tak wyglądał. Wszystkie ustawy Klubu Parlamentarnego Lewicy będą konsultowane z związkami zawodowymi. Wszystkie przedsięwzięcia, które będą tutaj w Sejmie przez rządzących zgłaszane, będą do związków przesyłane. Chcemy współpracy, która będzie polegała na partnerstwie i na wzajemnym zrozumieniu, a nie narzucaniu czegoś. Protestujemy przeciwko temu, że Rada Dialogu Społecznego stała się ciałem fasadowym, w którym nic się nie konsultuje, ewentualnie się coś narzuca. Wskazuje się projekty, ale tak naprawdę nie rozwiązuje się problemów. A do tego został ten organ przecież przygotowany.
Szanowni Państwo, silne, niezależne, sprawnie działające związki zawodowe to jest fundament demokracji. Demokracji, w której godnie traktowani są wszyscy. Pracownicy sfery budżetowej, pracownicy chronieni kodeksem pracy, osoby zatrudnione na innych umowach. Dla Lewicy od zawsze jest oczywiste, że trzeba stać po stronie pracowników, że trzeba wspierać silne związki zawodowe. Ale dziś, po pandemii, po roku kryzysu ekonomicznego, kryzysu na rynku pracy, kryzysu w ochronie zdrowia, wiemy dobitnie i mówią to głośno związki zawodowe, że czas raz na zawsze skończyć z doktryną taniego państwa. Ta doktryna nie sprawdza się w czasie kryzysu. Ta doktryna nie sprawdza się, kiedy okazuje się, że nie ma kto wyjechać w karetce do miasta, bo wynagrodzenia ratowników medycznych są tak niskie, że ratownikom nie pozostaje nic innego, tylko protestować. W najbliższych dniach odbędzie się seria protestów pracowniczych. Będą protestować pracownicy sądów, będą protestować pracownicy zawodów medycznych, różnych zawodów medycznych, lekarze, ratownicy, położne, pielęgniarki. Lewica wspiera wszystkie osoby pracujące w ich zabiegach o to, żeby poprawić swoje warunki pracy, ale także o to, żeby usługi publiczne, które są tą ciężką pracą pracowników budowane, działały sprawnie. Lewica chce silnego, sprawnego państwa, a takie państwo pozwolą zbudować tylko silne, niezależne związki zawodowe. Dlatego chciałabym w imieniu całego klubu zaprosić wszystkie organizacje związkowe, centrale związkowe, ale także organizacje zakładowe, wszystkich pracowników zrzeszonych w związkach i tych, którzy zastanawiają się nad takim zrzeszeniem, do kontaktu z nami, z naszymi posłami i posłankami, do kontaktu z klubem parlamentarnym Lewicy. My chcemy być Państwa rzecznikami tutaj w parlamencie, ale chcemy także stawać z Wami ramię w ramię podczas Waszych akcji protestacyjnych, podczas strajków, podczas dialogu z stroną pracodawców, przedsiębiorców. Silni pracownicy, silne związki zawodowe to był, jest i będzie priorytet Lewicy także w nadchodzącym sezonie politycznym.
Szanowni Państwo, króciutko jeszcze na koniec chcę powiedzieć, że to dzisiejsze spotkanie to było jedno z tych spotkań, które odbywamy w ramach konsultacji dotyczących tej ustawy podatkowej, którą przedstawił rząd, a o której mówimy, że jest ustawą o Polskim Ładzie. No ona nie jest ustawą o żadnym Polskim Ładzie, tylko o zmianie opodatkowania, sposobu opodatkowania Polek i Polaków. Klub Lewicy rozesłał miesiąc temu do ponad 100 różnych organizacji, związków zawodowych prośbę o to, ażeby przesyłały nam swoje uwagi. Rzeczywiście otrzymaliśmy bardzo wiele odpowiedzi i analizujemy te odpowiedzi. Jest wiele zastrzeżeń co do tego projektu ustawy, które również pojawiły się dzisiaj na tym spotkaniu ze stroną społeczną. W związku z czym dzisiaj jesteśmy jako klub Lewicy przed ostatecznymi decyzjami, jakie będzie nasze stanowisko co do tego projektu ustawy po tych wszystkich rozmowach i po tych wszystkich dyskusjach. Tym bardziej, że nie wiemy, jak będzie wyglądała ostateczna wersja, którą rząd zaakceptuje, więc dopiero jak będziemy znali tą ostateczną wersję tego projektu ustawy, wtedy będziemy w tej sprawie podejmowali decyzję, bo to jest ustawa, która zmienia 19 różnych ustaw i trzeba wyważyć, ile jest tam rzeczy dobrych, ile jest rzeczy złych i czy Polacy na tym rzeczywiście zyskają, czy stracą, i takimi kryteriami będziemy się kierować przy ostatecznym podejmowaniu decyzji co do stanowiska klubu w tej sprawie.
Panie Przewodniczący, ja mam pytanie po tym dzisiejszym spotkaniu. Pana zdaniem, jak bardzo zdesperowana jest strona społeczna, jak niewiele brakuje do tego, żeby kolejne grupy wyszły na ulicę?
Frustracja wśród pracowników różnych branż rośnie. Pracownicy usług publicznych mają wrażenie, że rząd ich nie słucha, podwyżki są bądź marginalne, bądź żadne i ta cienka linia pomiędzy spokojem społecznym a strajkiem narasta. My jesteśmy przekonani, że dzisiaj parcie na rząd nie może odbywać się tylko przy rozmowach kuluarowych, bo te rozmowy pokazują, że rząd wtedy wykorzystuje i nie spełnia obietnic. Rząd musi czuć presję społeczną i my zawsze, bez względu jaka będzie decyzja, staniemy po stronie związków zawodowych.
Do tego jeszcze tylko jedna rzecz chcę powiedzieć, jak mówimy o wynagrodzeniach. Rząd rzeczywiście w projekcie budżetu zapowiedział 4,4%, jeżeli chodzi o wynagrodzenia, wzrost funduszu płac w służbie publicznej, w administracji. Natomiast zwracamy uwagę na jedną rzecz, że to nie ma być regulacja płac konkretna, polegająca na podwyżce wynagrodzenia zasadniczego, tylko to jest fundusz płac, który będzie w dyspozycji każdego z dyrektorów tychże jednostek w formie czy to jakiegoś funduszu nagród, czy jakichś dodatkowych ewentualnie dodatkowych składników wynagrodzenia, w związku z czym to nie jest żadna regulacja płac. My złożyliśmy projekt ustawy dotyczący 12% wzrostu wynagrodzeń w sferze budżetowej i przy pracach nad budżetem 2022 roku już możemy to zapowiedzieć, że dokonamy wszystkich możliwych działań, żeby te 12% w tym projekcie budżetu się pojawiło.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.